Witam wszystkich, jesteśmy w Margoninie, gdzie spotkaliśmy Magdę Kadą, pierwszą Polkę, która zdobyła Mistrzostwo Europy w wakeboardzie. Większość osób ze środowiska wakeboardowego w Polsce zna Magdę Kado, ale słowem wstępu opowiedz coś o sobie.
Mam szesnaście lat i pochodzę z Margonina. Tutaj też pływam od czterech lat.
Jak rozpoczęła się twoja przygoda z wakeboardem?
Przygoda z wakeboardem w mojej miejscowości na jeziorze bardzo blisko mojego domu powstał wyciąg nart wodnych. No i pomyślałam, dlaczego nie spróbować. Najpierw narty i później deska. No i tak jakoś wyszło, ćwiczyłam, ćwiczyłam i jest.
Trenowałaś coś wcześniej?
Wcześniej przez osiem lat tańczyłam w balecie.
Gdzie i z kim najczęściej jeździsz oraz jak często możemy cię spotkać w Margoninie?
W Margoninie na wyciągu przez wakacje bardzo często. Siedzę tutaj praktycznie codziennie. Pływam z moją siostrą, pływam z moją siostrą oraz ze znajomymi z wyciągu.
Magda, twoja rodzina postawiła na wakeboard. Twoja siostra jest również utytułowaną zawodniczką w wakeboardzie.
Tak. Tak, ma dziesięć lat i już zdobyła Mistrzostwo Polski. Bardzo jestem z niej dumna i cieszę się, że też chce pływać, tak jak ja.
Jest jeszcze kuzyn.
Tak, kuzyn Kuba. Jest w wieku Agnieszki i też jest mistrzem Polski.
Super, powiedz mi, jaki jest twój setup, model deski, wiązań.
Pływam na zestawie Limelight od Ronixa. Długość deski sto trzydzieści dwa i wiązania pięć na sześć.
Okej, powiedz, jakie są twoje najlepsze triki.
Mój aktualnie backroll do blinda, którego nauczyłam się niedawno i cały czas trenuję, aby był yy, stuprocentowo pewny, że wchodził, a tak nie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Oraz tantrum z grabem, które robię od bardzo dawna.
Wolisz skoki z krawędzi czy elementy wake parku?
E, wolę boksy, zdecydowanie boksy, ponieważ tam pokazuję swój freestyle.
Magda, powiedz, nad jakimi trikami teraz pracujesz? Które triki sprawiły ci największą trudność, a które przyszły zdecydowanie najszybciej?
Najszybciej? Ojej, nie wiem, czego nauczyłam się najszybciej. Każdy trik wymagał pewnego przygotowania i ileś tam razy trzeba było wpaść do wody, żeby w końcu wyszło. Ale ostatecznie w końcu jakoś wszystko, co planuję i chcę, żeby wyszło, to wychodzi. A najtrudniejsze są triki lądowane do blinda, ponieważ tak naprawdę nie widzimy, gdzie lądujemy z drążkiem za plecami.
Czy masz chłopaka?
Nie.
Nasi, nasi widzowie chcieliby wiedzieć. Dobra, teraz pogadamy o mistrzostwach. Powiedz mi, jak wyglądał twój wyjazd, pobyt i start w tej imprezie? Wiem, wiem, że sporo zawdzięczasz rodzinie, ale czy ktoś jeszcze wspierał twój start w Mistrzostwach Europy?
Tak, bardzo dużo zawdzięczam mamie, tacie oraz Mateuszowi Szewczykowi, którzy wspierali mnie, pomagali i byli zawsze na pomoc. Tak naprawdę jak miałam jakiś problem, mogłam się do nich zgłosić bez problemu. Oraz chciałabym też podziękować klubowi Margonin, w którym pływam, oraz wszystkim tym, którzy jakoś tam przyczynili się i gratulowali, pomagali, jakieś rady dawali.
Magda, do finałów awansowałaś z pierwszego miejsca w swojej grupie. Widziałaś, jaki jest poziom konkurentek. Czy, czy już wtedy wiedziałaś, że złoto będzie w twoim zasięgu?
Nie, w ogóle o tym nie myślałam, ponieważ były dwie grupy dziewczyn, hit A i hit B. Ja byłam w grupie B. Hit A też był bardzo ciężki, bardzo dziewczyny były bardzo, miały zaawansowane triki, także do końca tak naprawdę nie wiedziałam, jak się to ułoży w finałach.
Okej, Mistrzostwa Świata?
Mm, to dopiero za rok, także jeszcze nie można planować nic.
Jaki masz pomysł na resztę sezonu? Opuściłaś trochę zajęć w szkole, ale myślę, że szkoła, znajomi oraz cała Polska są z ciebie dumni.
Tak, też mam taką nadzieję. Oczywiście muszę bardzo dużo w szkole nadrobić, mam zaległości. A na resztę sezonu planujemy wyjazd do Hypnotics oraz Wake Stodołę.
A co to jest ta Wake Stodoła?
Wake Stodoła to tak naprawdę wyciąg na sucho, na takiej sztucznej trawce, który zbudował nam nasz tata, w którym trenowałyśmy przez całą zeszłą zimę i teraz też będziemy trenować.
Co radziłabyś dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z wakeboardem?
Na pewno nie poddawać się po pierwszej glebie, ćwiczyć, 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 na pewno wyjdzie. Oraz pewne przygotowanie typu akrobatyka albo inne sporty, nad którymi panuje się nad własnym ciałem, też bardzo się przydają.
Dokładnie tak. Wspomniałaś wcześniej o takim regularnym trenowaniu i odpowiednim dawkowaniu treningu.
Tak, bardzo ważne też jest, aby trenować, trenować, trenować systematycznie i regularnie, ale też nie żeby się znowu przetrenować i później jakieś naciągnięcia mięśni czy po prostu zmęczenie.
Okej, dzięki. Zbliżamy się do końca wywiadu. Powiedz jeszcze, komu chciałabyś podziękować.
Finalnie chciałabym podziękować jeszcze rodzicom jeszcze raz, oczywiście Mateuszowi Szewczykowi, któremu zawdzięczam bardzo dużo nowych trików i wsparcia. Mateuszowi Majchrzakowi z naszej szkółki wakeboardowej oraz całemu klubowi, Arkowi Helsnerowi i Bartkowi Kazimierczakowi. Chciałabym też podziękować sponsorom Wakeshopowi, Wakeshop kropka p l oraz Fox Head Polska.
Magda, bardzo dziękuję za wywiad i jeszcze raz gratuluję wielkiego sukcesu.